Siemanko, witajcie na kanale Waterjet Support, kanale poświęconym hydrostrumieniowej technologii. Tematem dzisiejszego odcinka jest to, co widzicie na stole. Jest to głośnik bezprzewodowy, a raczej jego resztki. E, tutaj widzicie wszystkie podzespoły, tutaj e, obudowę i przy użyciu waterjeta będę chciał wyciąć nową obudowę. Co się wydarzyło? Pewnego flarnego dnia spadł mi głośnik i cały się potłukł. Może nie cały, ale pękł kawałek plastiku, w środku coś się pourywało i podczas słuchania muzyki bądź podpinania do tego głośnika jakiejś gitarki, jakiegoś innego sprzętu muzycznego, po prostu wszystko rzęzi i nieprzyjemnie się na tym e, pracuje, gra muzykę. Więc tak, przyjrzyjmy się, jak wygląda wnętrze takiego głośnika. Tak wygląda wnętrze. Tutaj mamy głośniki. Tutaj jest zasilacz, aby móc ładować baterię wewnętrzną, która tutaj się znajduje. Jest cały kontroler sterowania, który pozwala nam włączyć światełka, z, połączyć się bluetoothem z telefonem, podłączyć dwa mikrofony, głośność, głośność mikrofonu. Zobaczcie, jakie w ogóle to jest zaawansowane technicznie, jaka to wygląda płytka drukowana, pełno jakichś w ogóle tutaj e, różnych elementów. To jest najprawdopodobniej e, cały mózg zasilający głośniki, cały wzmacniacz. Tu są bodajże końcówki mocy. Są również światełka L E D, które powodują, że ten cały sprzęt pięknie się świeci. Więc tak, sprawdźmy, czy podłączyłem wszystko tak, jak powinienem, bo jeszcze nie testowałem tego całego urządzenia. O, nie wiem, czy tu będzie widać tutaj. O, jest wyświetlacz. Podłączę to do baterii. Plus i minus. O. Nie wiem, czy widać. Tutaj coś się świeci. Bluetooth. O, połączył się nawet z moim telefonem. Odpalmy jakąś muzykę. Cicho gra. Więc cieszę się, że wszystko ładnie podłączone. Obudowę do głośnika złożę ze sklejki o grubości sześciu milimetrów, a na ekranie komputera widzicie, jak wygląda projekt tego cięcia.
Tutaj mam wszystkie elementy już wycięte. Boczna ścianka z wyciętym takim mikrofonem. Przód, gdzie znajdą się głośniki i cała reszta desek. Na początku złożę boks z frontem, aby móc zainstalować całą resztę podzespołów. Jak widać, złożyłem skrzynię do głośnika. Od góry będę wszystko ładował. Tutaj ładnie się prezentuje ten znak. Teraz zacznę od przykręcenia głośników i sprawdzenia, jak ułożyć całą elektronikę w środku, żeby nic nie latało. Tutaj są głośniki. Tutaj widać podpięcie do nich, to po kolei będę je przypinał. To jest magnes jakiś dziwny. Hmm. No to lecimy kabelek po kabelku. To jest obklejony klejem starym, abym tylko nic nie powyrywał. Dobrze. Duży głośnik. Pyk. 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 O, tak to się prezentuje. Przykręcę i ten etap skończony. Ok, tak to wygląda na tą chwilę. Tutaj zamontowałem zasilacz. Tutaj jest dziurka do ładowania. Jeszcze nie wiem, gdzie dokładnie będzie zasilacz. Tutaj zamontowałem e, cały jakby mózg tego wszystkiego. Kurczę, musiałem wszystko odłączyć, kabelki. Zobaczcie, mam nadzieję, że dam radę to wszystko z powrotem pospinać w całość. Nie jestem też przekonany, czy takie mocowanie po prostu śrubką do, do drewka jest e, dobrym rozwiązaniem. Nie mam innego pomysłu. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. No i co? Kręcimy dalej. Zostało mi jeszcze zamontowanie tutaj wyświetlacza, który może będzie tutaj na tej ściance.
No i voilà! I tu jakby podstawa, czy działa, będzie zrobiona. Potem będzie test, a potem oczywiście upiększanie tego całego głośnika.
Palą, a oni oceanem.
Uff, no dobra, głośnik zrobiony, tak on się prezentuje. Tutaj z przodu są głośniki, z tej strony jest wylot powietrza w kształcie mikrofonu. Z tyłu jest gniazdo dwanaście wolt samochodowe i tutaj do ładowania. A z tej strony cały panel sterujący. Dzięki, Kamil, że pomogłeś mi tutaj w ogarnięciu tego. Sam bym nie dał rady. Tak to wygląda. Można go oczywiście postawić w ten sposób, jeżeli jakaś imprezka gdzieś się szykuje. Mm. No, fajnie, fajnie. A teraz Wam pokażę, po co mi było to gniazdo dwunastowoltowe i o co chodzi z tym Street Performance. Tutaj mam tada, moją stację loopów. O, tak ona wygląda. Jest zasilana na dwanaście wolt. Pięknie. Mieści się idealnie. Tak. Tutaj mamy zasilanko. Tutaj mogę sobie ładnie o, podpiąć. I prąd damy tu. Mikrofon. Para, pa, pa. Pyk.
I oczywiście dźwięk aux in z tej strony i tutaj pod słuchaweczki. Odpalamy. Fajnie się uruchamia. Fajne są kolory. Tutaj on. O. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Głośniej, głośniej. Raz, dwa, trzy. Wszystko słychać. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych przed telewizorami. Czas na małe show. Okej. Kilka słów wstępu, co to jest to urządzenie. Jest to stacja loopów, jest pięć tracków, można wszystko nagrywać, to wszystko się loopuje. Pokażę Wam na przykładzie. Siemano wszystkim tutaj zgromadzonym. Siema, ever, ever, siemano, siemano, siemano. To już koniec, koniec tego odcinka. Było mi serdecznie miło. Elo! To już koniec, koniec tego odcinka. Zobaczymy się w przyszłym. Elo! To już koniec, koniec tego odcinka. Freestyle mi w ogóle nie idzie, więc elo! Więc tak to wygląda. Można robić różne rzeczy, podłączyć jakąś gitarkę. No naprawdę niesamowity sprzęt do zabawy. Jeżeli ktoś lubi. Dziękuję, że byliście. Do zobaczenia kolejnym razem. Jeżeli macie jakieś uwagi, w jaki sposób mógłbym upiększyć ten cudowny sprzęt, to dajcie znać w komentarzu i zobaczymy, co można tutaj zrobić. Baterię, jaką włożyłem, to dziewięcioamperową, dwunastowoltową A M G, A G M, przepraszam. Mam nadzieję, to, że to wystarczy na długo. Teraz muszę sprawdzić po prostu, jak to na zewnątrz będzie wszystko brzmiało. I co? Niech impreza trwa!